Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie będę grał tylko i wyłącznie pierwszą bronią, jaką zobaczę w gierce. Więc oglądajcie do końca, dodatkowo zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie też o łapce w górę i teraz macie 5 sekund na zostawienie jej, więc raz, dwa, trzy, cztery, 5. I jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. A, no i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. Ogólnie mam taki plan, aby wylądować na tym domku niedaleko Salty, zbiorę pierwszą broń, jaką zobaczę, na przykład ze skrzynki, a później lecę na tą miejscówkę i postaram się zrobić kilka fragów, ponieważ wydaje mi się, że dość łatwo będzie zabić osoby, które dopiero szukają broni, niż później pod koniec meczu zabić osobę, która ma już full set i no wiecie, jedną bronią będzie bardzo ciężko takiego kogoś pokonać. I specjalnie wyląduję na dachu, ponieważ w tym miejscu jest skrzynka i to jest lepsza skrzynka, okej. Czyżby w pierwszej gierce było coś dobrego? Jest to Scar! Co się dzieje? Oczywiście leczenie mogę używać, żeby nie było. Tutaj są granaty, to jest taki dodatek, więc chyba też mogę. Kolejne granaty? No to nieźle. A co było tutaj na dole? Był to sztucer, jak dobrze, że mam Skara, nie jakiegoś sztucera. No szczerze to mam nadzieję, że nie zepsuję tej akcji, ponieważ mieć Skara w pierwszej gierce to jest naprawdę mega fart. Tam jest gościu na dachu, okej, zeskoczył i będzie chyba podjeżdżał kogoś. Dostał, dostał, tylko 52. No to nie jest za ciekawie. No powiem tak, tutaj kolejny jakiś podjeżdża. I jego nie trafiłem. Co jest nie tak z moim aimem? Spróbuję tam do środka rzucić granaty, tylko czy ja trafię? Dobra, trafiłem. No boję się tego gościa tam na górze, który zaraz może wychylić. Łap tam granata, a nie. On mnie podjeżdża, on mnie podjeżdża. Kolejne granaty jeszcze polecą. I to tym razem już nie moje. Gdzie ty jesteś, byczku? A tam uciekł. Dostał? No ma mało. Dobra, zabiłem go. Udało się. Aha, no to fajne hity. W poprzedniej gierce nie popisałem się moim aimem. Dobra, mam pompę od razu. To jest pierwszy item, jaki zobaczyłem. I ogólnie grałem sobie przed tym odcinkiem taką gierkę na rozgrzewkę i na chillku zrobiłem 5 fragów, latałem sobie po całej mapie. Jeszcze by się przydały małe potki i będzie idealnie tak naprawdę. Dobra, może tutaj? Aha, auk, naprawdę. Przydałby się teraz taki auk. Dobra, piję tą potkę i zaraz idę podjechać ziomka, który jest na farmie. Tak mi się wydaje, że ktoś ze mną wylądował. Bo to jest dosłownie niemożliwe, żebym był tutaj sam. O! Siema, gościu. No po prostu mój aim, no sami widzicie. No nie jest zbyt dobrze. Gdzie ty się chowasz? Cały czas mi ucieka. No patrzcie go! Ja też chcę tak to bezpiecznie rozegrać, żeby nie wysypać się. Byczku, no naprawdę, naprawdę.
Dobra. W końcu go pokonałem. I muszę sobie zmienić pompę na ten slot, ponieważ inaczej ja się mylę. I jedyne, co teraz mogę zrobić, to nazbierać 1000 drewna i po prostu budować się. Tak będę starał się skrócić dystans pomiędzy mną a przeciwnikiem, bo na daleko nie mam jak strzelać. No szkoda, że to nie jest chociaż niebieska pompa albo, nie wiem, zielona. Przyszedłem na farmę, tutaj na pewno się strzelali niedawno i w ogóle drop jest przede mną, więc może tam będę kampił przy nim. Czemu ja stanąłem? Ostatnio mam tak, że jak włączam mapę, to nagle postać nie biegnie dalej. No nie, ktoś go zebrał. Akurat jak byłem już tak blisko. Gdzie ty się, byczku, chowasz? Pode mną idealnie. A, tutaj jest, dobra. Z tego, co słyszałem, on chyba wbił na dach. Albo jest teraz tak, idealnie nade mną. No dawaj, wychyl tutaj. Dostał. Jestem nad tobą, gościu. Tylko z tej pompy. No jeszcze ktoś do mnie tam strzela. Co się leczysz? Byku, ja nie wiem, co teraz zrobić. Nie wiem, rzucam granata i spadam stąd. Dobra, zginął? Chyba tak. Tym razem chcę wylądować na tym domku przede mną, tylko ja się nie patrzę w jego stronę, bo tam gdzieś może leżeć itemek, tak po prostu na ziemi. Ja sobie kulturalnie wyląduję na dachu, okej, idealnie. I teraz, aby trafić na skrzynkę. Gdzie jest ta skrzynka? Jakoś za mną, o tutaj. I mam Famasa. No, jest słabo. Nie trafiłem go jeszcze. O, dostał, dostał. No nie wiem, jak ja to mam zrobić. Naprawdę. Dobra, cyk, do góry. Dostał? Prawie zginął, ma dosłownie, nie wiem, 10 hapsa? Dobra, mam go. To poduszki naprawdę ratują mi życie. Tam jest jakiś ziomek na dachu. O, naprawdę mi się amunicja skończyła. W tym momencie tam jest chłop na górze. Dobra, na spokojnie, nie patrzę w moją stronę. Ja mam mało HP, nie mam też amunicji. Leczenie, tak jest, w końcu. Dobra, cyk, wypite. I tam się strzelają jeszcze przede mną. Siema, byczku. Dostał tylko jednego hita, jeszcze z pleców do mnie strzela. Są idealnie pode mną, z tego co słyszę. Tak. Czy ja mogę mu wbić jakoś na plecy? Tędy. Dobra, on też mnie obiega chyba. Jest za mną, jest za mną! Idealnie na niego wleciałem. Na tą gierkę mam trochę dziwny pomysł, ponieważ chcę zebrać helkę, która jest tam przede mną. Następnie poczekam sobie na zrzut i otworzę go, no i tam będzie moja pierwsza broń, którą zobaczę w tym meczu. No chyba że przy helikopterze będzie jakiś itemek, no to wtedy już trochę przypał. Podlecę sobie w taki sposób, dobra, wyląduję, cyk, wsiadam do środka, nic na razie nie widziałem i odlatuję stąd. Ogólnie to ja widzę z daleka, że tam leżą jakieś rzeczy, ale nie mam pojęcia, co to może być, więc nie liczmy tego jako pierwsza zobaczona rzecz. I teraz pozostaje mi tylko czekać, aż pojawi się jakiś drop na mapie, a później polecę go zebrać. W tym miejscu jeszcze na szybko się uleczę. Dobra.
100 kewa. I w tym momencie ruszyła strefa, a zrzutów jak nie było, tak dalej nie ma. Więc no nie wiem, ile jeszcze mam czekać na nie. Widzicie tego gościa płynącego łodzią po lądzie? <laughs> Nie wiem, dziwna sprawa. W tym miejscu musiała być naprawdę niezła bitwa. O, tam w ogóle są jeszcze jakieś itemy, ale nie podlatuję, żeby nie zobaczyć, co to jest. Przy życiu pozostało 13 osób, łącznie ze mną, i dopiero teraz pojawiły się pierwsze zrzuty. Dobra, rozwalam go. Dobra, jest AUG. Kogo ja tu widzę? Oponenta, tak zwanego. Siema, byczku. Nie dostał czy dostał? Zaraz zginiesz chyba, co? Ktoś jeszcze do mnie strzela z pleców, on odlatuje. I to jest chłop, co ma Galaxy Skina. No to nieźle. Tego nowego oczywiście. Ale co ty próbujesz zrobić? Ty już nie masz hapsa. O, i zginął. No, okej. Szybko zbieram leczenie. Ja muszę uratować jakoś moją helkę. Wstawaj. Wstawaj, dawaj. No to chyba szykuje się mała bitwa helek, tylko ja mam tak mało HP, że powinienem w sumie uciekać. Przez całą gierkę nic się nie działo, a teraz widzę tutaj mnóstwo przeciwników. A, nie zobaczyłem, że mam tak mało życia już. A co ja tu widzę? Kolejny helikopter. Z chęcią to zabiorę. Dobra, minus 50 znowu. Obijam go na szybko. A co tu się dzieje? Naprawdę? I jeszcze jeden przyszedł, no. Aha, dobra. No to nieźle się bawicie. No i zginąłem, po prostu. Tym razem tak na spokojnie polecę sobie na władzę, albo w sumie to nie. Bo na tą miejscówkę nie da się polecieć spokojnie. Tu leci zdecydowanie za dużo osób. Pierwsza broń, jaką zauważyłem, to jest chyba MK szara. Tutaj jest w ogóle Julka, co się dzieje? Uciekam, uciekam, uciekam. Nie ma co się z nią strzelać. Gdzieś tutaj powinna być jeszcze skrzynka do zebrania, tak, jest tutaj. O, słyszę gracza. No, słyszałem. Spróbuję jeszcze wylądować na sklepowej sadybie i pierwszy item to jest znowu FAMAS, serio. Kto tam zbiera itemy? Aura. Dobra, granaty szybko. Jeszcze plecy mam. Oj, zginął. Amunicję to ja sobie zbiorę. I zasuwam teraz na dach. On chyba się tam leczy. A więc cyk do środka, granat. Uciekł? Nie, nie uciekł. Ale wie, gdzie ja jestem. Dobra, leży. Na luzie, chłop miał pompę, ja go pokonałem famasem. No nie, ktoś tutaj biegnie. Czy on wchodzi, czy nie? Dobra, się dalej leczę. A tędy się przebijasz. Czemu ty musisz załadować tą pompę od razu? No dobra, ma mało, ma mało. No nie, no nie, no nie, ale to zepsułem. Jeszcze sam sobie postawiłem daszek. <laughs> Nie wiem czemu, chciałem go przede mną postawić.